Masz tak czasami, że nie wiesz, gdzie jest twoje miejsce? Ja tak nigdy nie miałam. Dopóki nie zaczęłam podróżować pomiędzy morzem a górami. Czasami czekasz na słońce, żeby poczuć przypływ energii, a czasami chcesz deszczu, żeby zamknąć się w sobie. Ale nic nie jest odpowiedzią na twoje wewnętrzne poczucie, że gdzieś jest ci dobrze. Gdy wypłynęłam w morze, poczułam wolność od tych wszystkich przyziemnych aspektów życia. Bo tutaj nie masz wyjścia. Możesz się tylko zaadoptować do obecnych warunków. Wszystko spowalnia. Sprawczość nabiera zupełnie innego znaczenia. A właściwie przestaje cokolwiek znaczyć. Możesz tylko przerabiać swoje wewnętrzne tematy. Bez końca. Bez celu. Bez widoczności.
Nie masz gdzie uciec, a dotarcie do celu nie zależy od ciebie. Uczysz się doceniać to, co jest. Masz dobrej wizji, ale to, co jest, jest na tyle wyraźne, że widzisz odbicie wszystkich doświadczeń i lustro w każdym ważnym spotkaniu. Tutaj rozpuszcza się ego i możesz na nowo zobaczyć w tych odbiciach siebie. Najtrudniej w życiu jest na coś czekać, bo nasz umysł lubi związywać się z planem. Stale chcemy działać, a morze uczy nas pokory. I jedyne, co możemy zrobić, to się mu poddać. Jak zmianie w nas samych. Czasami trzeba po prostu puścić te wszystkie przywiązania, zamknąć oczy i poczuć, że to, co jest, jest całkiem w porządku.